Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj odcinek. Jestem na działkach, w takich ogródkach rodowskich, czyli rodzinnych ogródkach działkowych i mam wysprzątać cały domek. Nie wiadomo, co tam ciekawego mogę znaleźć. Słuchajcie, jestem, można powiedzieć, w centrum Krakowa pod samym kopcem. Zobaczcie, jaki widok. Jest przepięknie. Bardzo fajne ogródki. Więc zobaczymy, czy uda mi się coś ustrzelić. Wszystkie rzeczy idą do wyrzucenia. Więc może coś fajnego będzie. Wiecie, te domki nie są, nie są yy, yy, duże, ale nigdy nie wiadomo. Dużo starszych osób tutaj mieszkało. Z tego co wiem, to ten domek też jest po starszej osobie. I może coś ciekawego tam będzie. A nigdy nie wiadomo, co może być. Dobra. Takie domeczki, widzicie, działeczki tu. Wszędzie. Naprawdę bardzo fajne miejsce. Okej, ja udaję się na miejsce. No i zobaczymy, czy coś ten dzień przyniesie. Co będzie. Może się miło zdziwię, naprawdę. Okej, uciekam już na miejsce. Biorę, powiem wam, w takie miejsce mojego psinka kochanego, żeby samemu w domeczku nie siedział. Mój kochany fuksik. Chodź, Funio, idziemy, chodź. Chodź, idziemy na tą działkę. No chodź, chodź. A ja idę tam i tam niedaleko jest ten domek. Wszędzie pełno ogródków. Naprawdę dużo zieleni. Fajne ogródki, bardzo ładnie tu jest. A ja idę sobie tam do przodu. Zaraz wam pokażę działkę, jak to wygląda. No i taką ścieżką sobie idę. Wszędzie domki, działeczki, piękne kwiaty. No i tu jest ta działka. Tu będzie cały ogród do robienia, do odchwaszczenia, do przycięcia, do zaorania. Trawa będzie siana.
Wszystko tu będzie robione, żeby było ładnie. Tutaj będą rabaty. Będziemy przesadzać, modelować. No a tu jest ten domek. No i ten domek może kryć skarby. Nigdy nie wiadomo, co tutaj może być. Może być i złom, bo już widzę złom. Tu też jakiś złom. Tam też jest trochę rzeczy. Tu jest taka komórka na narzędzia. A tu jest ten domek. Więc zaraz biorę klucze i go otwieram. No i powolutku będę sobie tam działał. Tam jest góra nawet, patrzcie, stryszek też do wyczyszczenia. Tam ostatnio nie byłem, bo byłem to oglądać wcześniej wszystko. No i ten ogród cały jest do ogarnięcia. Ale na spokojnie. Wszystko można zrobić. Okej, mam klucze. Cały sprzęt przyniesiony. Teraz trzeba otworzyć. Poczekajcie. Poszło, nie poszło. Może to ten drugi kluczyk. Powiem wam, tak nagrywać nieraz i coś robić jedną ręką, to, to też nie jest łatwizna. O, dobra. Poszło. Ach, dobra. Mamy to. Skóweczka. Jesteśmy. Więc jak widzicie, nie wiem, czy to jest tu światło. Jest, proszę bardzo. Będzie lepiej widać. No i słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, wszystko stąd wylatuje. Wszystko jest do opróżnienia. O, zobaczcie. Jaka ładna ceramika. O, tutaj jakiś też taki mlecznik. Fajnie. Patrzcie, taka karawka. Ale tu już nie ma kawałka. O, tu coś widzę. Też ładnego. Damy więcej, więcej światła. No wszystko stąd leci. Powiem wam. A nigdy nie wiadomo, powiem wam, jakie skarby mogą być w takich miejscach. O. Proszę bardzo, już jakiś obrazek święty. Dam to znajomemu, bo mój znajomy zbiera. Tu kolejne rzeczy. Ładne, ale to sobie akurat wezmę w góry, bo mi będzie pasować. Chociaż tu było klejone, widzę.
Nie wiem, czy tam coś jest. Taśma B H P, to się nam przyda. No widzicie, jest dużo takich rzeczy tutaj do przejrzenia, więc nigdy nie wiadomo, co się trafi. Zobaczcie w ogóle, jaki ładny kominek, bo jest tu kominek. Tamte wazoniki są zarezerwowane tutaj dla znajomych państwa. Zobaczcie, radio Philips. Czekajcie, bo to za-, zasłania tu. Taki Philips. Tu co w szafie? Jakieś tam ciuchy. Tu są jeszcze jakieś rzeczy, pudła, nie pudła. Więc jest trochę tutaj do przeglądania. O, patrzcie. Ładne pudełko. Tu jakieś drugie pudełko. Jakaś filiżanka, wszystko made in Poland. Tu też światło jest, proszę bardzo. Zasłony też się zedrze. Chlebownik. Tu takie coś, nie wiem co to jest. Jest dużo porcelany, a może się trafi jakaś wojskowa z wojny. Patrzcie, jest też trochę złomu, więc będzie recykling. Dobrze, zawsze też coś. No ogólnie jest tego trochę. No i tu jest takie pomieszczenie. Też do opróżnienia. Ale to wam wszystko będę pokazywał z czasem. Tutaj jest jakiś, patrzcie, taki, ale nie wojskowe. Patrzcie, pełno pajęczyn wszystkiego. Tutaj kolejna półka. Tutaj jakieś też szpargały, nie szpargały. Kolejny złom. Dobra. I teraz wezmę latareczkę, bo mam ze sobą. Czekajcie, zaświecę, skoczymy na górę. Zobaczymy, co tam się dzieje. Ta latareczka dobra, zapłaciłem za nią sto pięćdziesiąt złotych, ale jest konkret. Mam ją na bursztyn na przykład. No mamy taki duży halogen, ale go nie wzięliśmy. Tu jak na razie widzicie to jakieś plastiki, nie plastiki.
Widzę też jakiś złom. No, jakieś krzesła, dywany i nie wiadomo co. Ale nigdy nie wiadomo, co wśród takich rzeczy może być. Dobra, idę powolutku działać i z czasem będę wam pokazywał, będę się włączał, co tam ciekawego jest, a tu spróbuję okno otworzyć. Tam sprzęt już tnie, a ja sobie wynoszę złom na razie, powiem wam, żeby tak partiami się wyzbywać wszystkiego. I powiem wam, idę sobie zobaczyć tutaj porcelanę. Tu jest dużo porcelany. I słuchajcie, i nigdy nie wiadomo, co to może być. Patrzcie, tu taka ładna wróże. Made in China. No jest tu tego trochę różnych rzeczy. Tu nie ma za dużo, więc nie jest źle. O, tu zobaczcie też. Dobra. Ja patrzę nad następnymi rzeczami. Wszystko P R L. A tu cyk. Zobaczcie, trafiłaby się <laughs> porcelana kantynowa wojskowa z drugiej wojny. Nigdy nie wiadomo. Made in China, ale chyba jakaś stara China. Dobra, tu nic. Tu ładne. Ale też wszystko, powiem wam, z P R L-u. O, tu gruba porcelana, ale jak trochę jak kantynowa, ale jest to też P R L. Ogólnie to z tego domku wszystko wylatuje, więc, więc nic tutaj nie zostanie. Dobra, ja się skupię na, na złomie. Na razie. A potem będę inne rzeczy przeglądał i utylizował. No tego złomu, powiem wam, też trochę wyjdzie. No zobaczcie sami, ile złomu. Jak na razie. Tu już takie rzeczy drewniane na opał zbieram. Zobaczcie, tu ktoś sobie robił takie z korzeni ozdoby. Ale znalazłem jedną fajną rzecz. No a to wszystko, wiecie, rozbiorę i to pojedzie na złom, te części metalowe.
Ale patrzcie tu, poczekajcie, wezmę latarkę i przyświecę. Bardzo fajna rzecz, która mi się podoba. Zobaczcie tu. Jaka ładna koza, malutka. Harsznicy. Fajna jest, powiem wam. Więc ona zostaje. A tutaj to tylko złom, plastiki, drewno, nie drewno. Nic ciekawego nie ma. No i to też trzeba opróżnić całe. Te firanki też pozdzierać, bo dziadostwo. No i jeszcze został mi tylko stryszek może. Może tam się coś trafi. A w sumie przejdę teraz z wami od razu na stryszek. No fajne tu pomieszczonka można zrobić. No widzicie, te wszystkie krzesła, te metale pójdą na złom. To też na złom. To jest aluminium. To otwarłem już okno, żeby się trochę wietrzyło. No to taki talerzyk drewniany. Tu jakiś złom. No ale więcej żadnych skarbów tutaj niestety nie ma. No to też jakiś złom. Dobra, ale piecyk, powiem wam, fajna sprawa. Odnowię i sobie zostawię. Dobra, a ja uciekam na dół. Tutaj jakiś obrazek widzę. No ale ręcznie malowany. Całkiem fajny, szkoda go wyrzucić. Słuchajcie, koza już na zewnątrz. Harsznicy W, Harsznicy F T M czy coś takiego. Fajna koza. Szkoda jej złomować, powiem wam. Ale słuchajcie, to nic, patrzcie tutaj. Jakie jaja. Jest to ładnie zdobiona i tu puncowana lówka ze srebra stara. Zobaczcie. Fajny strzał. Fajny, bardzo, bardzo, bardzo mnie to cieszy. Wiecie, inni by wzięli na złom cyk, że ja mam do tych staroci oko wyczulone, to, to jest super. No i patrzcie, tyle złomu, <clears throat> jak na razie tyle drewna i, i kartonów, bo to pójdzie w opał. Więc spoko.
No ja działam dalej. No ale wszystkie te nogi idą, wiecie. O, o na przykład od tego to wszystkie nogi to pójdzie na złom. Zawsze na to paliwo dodatkowo będzie. Dobra, tak sobie szukam, szukam, patrzę, a tu lówka srebrna, a ja idę dalej działać sobie. Słuchajcie, kolejna rzecz, którą też szkoda zutylizować na złomie. Taka tacka, jest to, wiecie, to tacka z P R L, ale, ale jest po prostu ładna, więc szkoda jej naprawdę. Patrzcie, jakie ładne motywy ma. No więc coś tam się powolutku już odkłada dla mnie. To pudełeczko ładne też. Scottish Blend. A to jest jakieś sto pitebo, pite, pi, pibe tobak. Tabaka. szesnaście koron, coś tam. Ciekawe z jakich lat to pudełko. No z P R L-u na pewno, a może i starszy. O, dobra, a ja sobie kombinuję tu dalej. Na razie złom i drewno, potem plastiki, nie plastiki. No i tak, ten talerzyk wziąłem. Cały. Fajny, ładny. Tutaj ten obrazek święty dla znajomego. Teraz takie kwiatki się trafiły. Też ładne, kompletne. Też to fajnie wygląda, więc szkoda wyrzucić. A ja działam dalej. I tyle rzeczy do przepalenia. Złom popakowany. Tu takie większe gabaryty, tylko luzem. I słuchajcie, patrzcie, strzykawka szklana. <laughs> Ciekawe. Inter, interchangeable silicone. Więc wywalić tylko igłę i fajna też do zostawienia strzykaweczka. No a tutaj powolutku już złom spakowany, zaraz poleci do auta. I po-, powolutku będzie tutaj pakowane. Zobaczcie teraz takie bardzo ładne. Szkoda mi też tego wyrzucać. Zobaczcie, takie krzesełko malutkie. I z takim tu podejścikiem. Fajne, też to zostawiam. No i jednak powiem wam, że te wiklinowe wyroby też sobie zostawię. Szkoda ich. Może gdzie na wymianę czy coś. Słuchajcie, patrzcie, kolejne znaleziska. Trzy takie samolociki. Pamiętam to z-, jak za dzieciaka. Chyba w kiosku tu kupowaliśmy gdzieś. Te są całe, zobaczcie, nieotwarte. <laughs> Ale zostawiam je dla siebie na pamiątkę, no bo moje dzieciństwo, patrzcie, różnych odmian było. To były takie z gąbki jakby i się tym rzucało. Fajna sprawa. No, ja już dzisiaj powoli kończę ten odcinek, ale wydaje mi się, że jeszcze drugi zrobię, bo nie wiadomo, co się jeszcze znajdzie. No więc patrzcie, już jest troszkę tych rzeczy do zostawienia. A, nie, nie, taśma to no też do zostawienia, ale to, to dla mnie do roboty.
O, koniec dnia, godzina prawie dwudziesta. Cały dzień, ale przynajmniej była piękna pogoda. Bardzo dużo ogarnięte. Zobaczcie, jak tu już powolutku wysprzątane. Dużo rzeczy do utylizacji wzięte. Te szafki jeszcze wylatują. Ta kanapa wylatuje. Więc tu będzie puściutko już jutro. Słuchajcie, to są to moje fanty dzisiejsze, z których bardzo się cieszę. Te samolociki. Tutaj ten jeden obrazek. Święty dla mojego znajomego, bo zbiera. Tutaj drugi taki obrazek z ziołami. Tu talerzyk. Tam jest ta tacka niżej, tu to pudełko. Tu ta szklana strzykawka. Tu ta srebrna fifka, wyczyszczę ją dzisiaj. Tu ten obrazek kolejny. O, worki to akurat do środka. Yy, koszyczki. O, tu jeszcze podkowę znalazłem, nie pokazywałem wam. To krzesełko i to. No i tu ta koza, która bardzo mi się podoba, jest fajną kozą. No i słuchajcie, bardzo dużo złomu wyszło. No i zobaczcie sami, powolutku zaczyna to bardzo ładnie wyglądać. Jest wyplewione. Ładne kwiaty też są. Trawa skoszona. Tutaj juki, piwonie. Zobaczcie sami na ten. Zobaczcie sami na ten, na te tu nasadzenia. Tu ładnie uformowane. Patrzcie, jak ta działka wygląda teraz, a jak widzieliście rano. Tutaj wykopana cała róża. Pigwa odsłonięta. Zresztą już widać, ma dużo owoców, więc w sumie spoko. No jutro kolejny dzień robót, a tam jeszcze zobaczcie takie chaszczyska, jak były na tamtej działce wcześniej. Tam się chłopaki wygłupiają. <laughs> No, no i dobrze, bardzo dobrze. Tu widzicie, co się dzieje, tu jest po prostu Saigon. Ale już jest o wiele ładniej, więc pracowity dzień i udany dzień. Ja was serdecznie żegnam. Trzymajcie się, myślę, że zrobię jeszcze następny odcinek, bo wydaje mi się, że jeszcze coś znajdę. Dzięki, że oglądnęliście. Trzymajcie się do następnego. Piona, cześć!